Maine Coon jest zrównoważony, przyjazny i towarzyski. Łatwiej nawiązuje kontakty z ludźmi. Mimo sporych gabarytów cechuje się łagodnością i delikatnością. Maine Coon jest inteligentny. Można nauczyć go wielu sztuczek. Lubi być w centrum zainteresowania, a wizyty gości są dla niego doskonałą okazją do popisywania się i otrzymywania dodatkowej porcji pieszczoty. Maine Coon posiada wrodzoną zdolność adaptacji, dzięki czemu przystosowuje się do stałego przebywania w mieszkaniu, ale chętnie skorzysta z zabezpieczonego siatką balkonu. Łatwo nauczyć go też chodzenia na smyczy. Z pewnością lepiej czułby się jednak, mogąc wychodzić na dwór. Maine Coon jest silny i zwinny, uwielbia przygody. Przestrzeń pozwala realizować jego zapędy eksploracyjne i łowieckie. Jeśli Maine Coon ma być kotem niewychodzącym, należy zapewnić mu w domu odpowiednią ilość ruchu do miejsca zabawy i obserwacji. Kocięta Maine Coon znane są do swojego zamiłowania do wspinania się. Choć nie jest to rasa szczególnie skoczna i wysokopienna, nie należy obawiać się więc o wysoko postawione przedmioty, gdyż zwykle nie wdrapuje się w takie miejsca. Chętnie za to wykorzysta specjalny słupek z podestami ze względu na wielkość i wagę kota rasy Maine Coon. Powinien on być solidny i stabilny. Słupek okręcony silazem lub pokryty wykładziną tapicerską pozwoli też kotu drapać, czyli zaspokoić potrzeby ostrzenia pazurów, dzięki czemu być może uratuje nasze meble. W przeciwieństwie do większości ras, Maine Coon zwykle nie boi się wody. Być może jest to zasługa jego gęstej sierści, która doskonale chroni kota przed wilgotnością. Choć kąpiele nie są konieczne, można uczyć kota kontaktu z wodą od małego. Będzie to dla niego rozrywką w przyszłości. Maine Coon jest stosunkowo cichym kotem, lecz gama wydawana przez niego dźwięków jest szeroka. W razie potrzeby bez wahania używa ich do kontaktowania się z człowiekiem. Charakterystyczne dla rasy Maine Coon są dźwięki, które przypominają ptasie świergotanie. Przejdźmy do wad kota rasy Maine Coon. Może mieć wrodzone wady genetyczne. Wymaga większej ilości pożywienia i chrupek o większym rozmiarze. Potrzebuje wysokiego i solidnego drapaka. Po wadach należy przejść również do zalet. A zaletami są wybitnie kochający i rodzinny. Bardzo cierpliwy, cichy, nie skacze po wysokich meblach. Nie wykazuje agresji, dogaduje się z innymi zwierzętami, akceptuje koty i psy. Inteligentny, łatwo się uczy, np. chodzenia na smyczy, aportowania. Łatwo akceptuje zmiany i nowe warunki.
Prawidłowa waga kota rasy Maine Coon, kocura, powinna wynosić od 7 do 10 kg, natomiast kotki od 5 do 8. Skoro wcześniej wspominaliśmy o tym, jaki ma dosyć fajny charakter, teraz warto wspomnieć, ile można się takim charakterem nacieszyć. Źródła podają, że normalnie Maine Coony powinny żyć około 12 do 15 lat. Jednak niektóre egzemplarze potrafią dożyć do nawet 18 do 20 lat. Jest to bardzo zachwycający wynik. W podstawowych kwestiach zasady żywienia Maine Coona nie różnią się szczególnie od ogólnych zaleceń dla naszych mruczących pupili. Jako typowy mięsożerca kot powinien otrzymywać posiłki oparte przede wszystkim na mięsie i poddrobach. Udział węglowodanów w diecie ma być jak najwyższy. Po dziś dzień prawdziwe pochodzenie Maine Coona pozostaje nie do końca wyjaśnione. Według niektórych źródeł historia rasy miałaby sięgnąć czasów, gdy pierwsze europejskie okręty przybywały do brzegów Ameryki Północnej. Ze statków uciekły koty, które następnie znalazły schronienie w pobliskich lasach. Z biegiem lat potomkowie tych zwierząt dostosowali się do tamtejszych ciężkich warunków klimatycznych. Stąd ich duży rozmiar, mocna budowa ciała, gęste futro i tym podobne. Następnie skrzyżowały się z osobnikami innych zamorskich ras. W XIX wieku najpiękniejszych potomków tych właśnie krzyżówek zaprezentowano publiczności podczas wystaw i tam Maine Coony zrobiły furorę. Czy warto mieć Maine Coona? Maine Coon to kot niezwykle towarzyski, skłonny do zabaw z właścicielem. Nie jest zbyt hałaśliwy, ale lubi czasem znaleźć się w centrum zainteresowania. Dlatego warto zapewnić mu trochę ruchu i poświęcić czas. Z uwagi na skłonność do zabaw. Maine Coony mogą być wspaniałymi towarzyszami dla trochę starszych dzieci. I Wam już zostawiam, czy według Was warto go mieć. Koniecznie napiszcie w komentarzu.